Tam jeszcze raz, ja kochani, to tak, powiem wam, że teraz do twierdzy się dobieram. Muszę niestety tą twierdzę otworzyć, bo tam wyświetlacz jest taki mdły, żeby mało ciekawie wyglądał. Będę musiał ten wyświetlacz ładnie wyczyścić, a żeby tego dokonać, muszę tą całą twierdzę otworzyć. To jest po prostu coś niesamowitego. To jest coś takiego, jakbym po prostu jakiś, tak jak mówiłem, wielki technodrom rozbierał, który można porównać do takiego serwera w pozycji pionowej, nie leżącej, tylko pionowej. No, wielka przyjemność jest. Przyjemnie się to robi. Wrażenie jest duże. Ja bym tego nie robił, gdyby nie ten wyświetlacz. Taki przybrudzony, taki mdły po prostu jest. Jakbyśmy przez butelkę widzieli, takie coś, takie wrażenie jest. No i będę musiał to otworzyć. Tam wszystko jeszcze idealnie wyczyścić przy tej okazji. No i wieża będzie jak nowa. Czyściutka, pachnąca, będzie super. No to hej kochani, pa.